Księga Rodzaju, rozdział 10. Oto potomstwo synów Noego, Sema, Hama i Jafeta. Po potopie urodzili się im następujący synowie. Synowie Jafeta, Gomer, Magok, Madaj, Jawan, Tubal, Meszek i Tiras. Synowie Gomera, Ashkanas, Rifat i Togarma. Synowie Jawana, Elisza i Tarszisz Kittim i Dodanim. Od nich pochodzą mieszkańcy wybrzeży i wysp, podzieleni według swych krajów i swego języka, według szczepów i według narodów. Synowie Hama – Kusz, Misraim, Put i Kanaan. Synowie Kusza – Seba, Hawila, Sapta, Rama, Sabteka. Synowie Ramy – Saba i Dedan. Kusz zaś zrodził Nimroda, który był pierwszym mocarzem na ziemi – był on też najsławniejszym na ziemi myśliwym. Stąd powstało przysłowie dzielny jak Nimrod, najsławniejszy na ziemi myśliwy. On to pierwszy panował w Babelu, w Erek i Akkad i w Kalne, w kraju Shinar. Wyszedłszy z tego kraju do Aszuru, zbudował Niniwę, Rehobot-ir, Kalach i Resan, wielkie miasto pomiędzy Niniwą a Kalach. Misraim miał jako potomstwo Ludim, Anamim, Lechabim, Naftuchim, Patrusim i Kasluchim, od których pochodzą Filistyni i Kaftoryci. Kanaan zaś zrodził Sydona pierworodnego i Heta, a ponadto Jebusytów, Amorytów, Girgaszytów, chiwywitów, Arkitów, Sinitów, Arwadytów, Semarytów i Hamatytów. A potem szczepy kananejskie rozproszyły się. Granica Kananijczyków biegła od Sydonu w kierunku Geraru, aż do Gazy, a potem w kierunku Sodomy, Gomory, Admy i Seboim, aż do Leszy. Są to potomkowie hama według ich szczepów, języków, krajów i narodów. Również Semowi, praojców wszystkich Hebrajczyków i starszemu bratu Jafeta, urodzili się synowie. Synowie Sema, Elam, Aszszur. Arpachszat, Lut i Aram. Synowie Arama, Us, Hul, Geter i Masz. Arpachszat był ojcem Szelacha, a Szelach Ebera. Eberowi urodzili się dwaj synowie. Imię jednego Pelek, gdyż za jego czasów ludzkość się podzieliła. Imię zaś jego brata Joktan. Joktan był ojcem Almodada, Szelefa, Haser Maweta, Jeracha, Hadorama, Uzala, Dikli, Obala, Abimaela, Saby, Ofira, Havili i Jobaba. Oni wszyscy byli synami Joktana. Obszar, na którym mieszkali, rozciągał się od Meszy w kierunku Sefar aż do Wyżyny Wschodniej. Oto synowie Sema według szczepów, języków, krajów i rodów. Oto szczepy synów Noego według ich pokrewieństwa i według narodów. Od nich to wywodzą się ludy na ziemi po potopie.